Frankowicze idą do sądu, a my musimy za nich płacić. Serio? Powiem wam teraz, na czym polegał ten szwindel. Załóżmy taką sytuację. Bank udzielił kredytu, powiedzmy, że to było sto tysięcy franków. Wypłacił to kredytobiorcy po średnim kursie N B P. To był jedyny moment, kiedy był średni kurs. Powiedzmy, że to było dwa złote. Czyli klient otrzymał dwieście tysięcy złotych. Co zrobił bank? Te dwieście tysięcy złotych podzielił po cenie zakupu franka, bo on teraz będzie mu kupował. Załóżmy, że to było złote osiemdziesiąt. I już kapitał wzrasta do stu pięciu tysięcy franków. To nie wszystko, bo teraz trzeba naliczyć raty. W związku z tym te sto pięć tysięcy tym razem pomnożył po cenie sprzedaży franka, bo będzie mu go sprzedawał. Załóżmy, że to było dwa złote dziesięć. pięć, tylko pięć procent spreadu. A banki miały od pięciu do czterdziestu. Czyli sto pięć tysięcy pomnożył po dwa złote dziesięć i już wyszło dwieście dwadzieścia jeden tysięcy złotych. I to jest kapitał do spłaty, a nie dwieście tysięcy, jak było na początku. I dopiero tą kwotę podzielił na raty, dodał oprocentowanie, dodał spread, dodał marżę. I znowu każda rata po cenie sprzedaży. Uważasz, że to jest uczciwe? Uważasz, że frankowicze nie mają racji, idąc do sądu? Zastanów się. Zobacz w swojej umowie, zobacz, co ty masz napisane. I ta kwota udzielonego kredytu to nie jest kwotą do spłaty.